Intronizacja była mała. Bóg uruchomił potężny kamień. Tego się nie da wyczyścić. Polska musi zrobić intronizację narodową w dosłownym tego słowa znaczeniu. Ten akt trzeba będzie powtórzyć. To musi zrobić prezydent, poszczególne stany, pani premier, rząd, przedstawiciel rządu, przedstawiciele każdej warstwy społecznej. I mamy wyzwanie dla Polski. Musimy myśleć o wybudowaniu potężnego pomnika Psy Królowi jako wotum po ocaleniu. Ci, co są bliżej mnie, rozumią moją ideę. Kiedy wam mówię, kiedy wyjaśniam, że przyjdzie kiedyś dzień, kiedy wybudujemy pomnik w podziękowaniu za ocalenie. Teraz znacie Państwo szczegóły niektórych posunięć. Jeśli proszę o pewne ofiary, to mam konkretny cel, dzieci. Są tylko przeszkody urzędowe, czy może to nie na czasie, na nikogo nie narzekam. Pan Bóg wie, jak to dzieło, moi drodzy, poprowadzić. Jestem świadom tych moich słów, co wypowiedziałem. Na nikogo nie nagabuję, nikogo nie straszę. Wszyscy jesteście wolni.